Cześć wszystkim, z tej strony Mateo i dzisiaj Wam omówię mój dzisiejszy trade na S&P. Mamy tak, mamy na interwale dniowym mamy zwyżkę, czyli sentyment po prostu byczy. Odnośnie na mniejszy interwał, na interwale 4-godzinnym jesteśmy tutaj w trendzie po prostu spadkowym. Na interwale godzinnym znowu sprawdzam, byliśmy tutaj w interwale wzrostowym, także nie daje nam to za bardzo przewagi, ale patrząc po prostu na to, jak to się wygląda, że kierujemy się po prostu lokalnie tutaj do dołu, to ja chciałem zagrać po prostu shorta. Zaraz Wam pokażę, jakiego shorta zamknąłem. Wczoraj na grupie informowałem, że po wybiciu tego dołka tutaj jeszcze będzie góra. Jednak ja wczoraj właśnie nie tradowałem, tego longa stąd nie złapałem, uciekło po prostu to beze mnie. Po prostu nie grałem, jestem na wakacjach, urlop. Ale jak ktoś tam jest na grupie właśnie na Discordzie, to jak najbardziej mógł to złapać i ładnie na tym sobie przytulić. I teraz co tu mamy? Mocny, mieliśmy tak, tutaj spadek, ruch ładnie trójfalowy, wyznaczona kreska, skąd ma być ruch wzrostowy i tutaj mieliśmy idealnie nierówność na wykresie. W tym miejscu nierówności tutaj dostaliśmy mocny spadek i też również nam się tutaj wytworzyła po prostu nierówność. Ja zaznaczyłem sobie, wejdę na przykład na 30-minutowy, ten poziom tutaj i stąd oczekiwałem tutaj jakiejś reakcji spadkowej. Ja bym sobie na spokojnie tutaj zagrywał pozycję krótką, jednak zwróćcie uwagę, w której godzinie to było. Tutaj 22, trzecia w nocy, tutaj była piąta i tutaj 7:30 z rana, także to była sesja po prostu azjatycka. Ja sesji azjatyckiej w ogóle nie rozgrywam, także dla mnie to nie było w ogóle, nie dało żadnej po prostu wartości. Ja tutaj się po prostu spałem, no nie grałem. Nie grałem, dostaliśmy dzisiaj z rana mocny ruch wzrostowy, doszliśmy akurat do kolejnego takiego punktu. Jeszcze miałem wyżej zaznaczony ten punkt, że moglibyśmy się stąd po prostu odbić, jednak no bardziej mi odpowiadał ten punkt, także obserwowałem, co tutaj cena robi właśnie na mniejszym interwale. I dotknęliśmy ten punkt, mieliśmy spadek, podbitka, spadek. Zwróćcie uwagę, co tutaj nam się stało. Mieliśmy zmianę struktury, czyli potwierdzenie do tego, żeby wejść po prostu w pozycję.
I tak, pierwszy punkt, czyli miejsce do spadków został nam po prostu zaliczony, czyli na naszym checkliście zaznaczamy po prostu OK, mamy miejsce do spadku, mamy potwierdzenie w postaci change of character, czyli mamy potwierdzenie, wyszukujemy tego teraz miejsca, skąd otwieramy po prostu pozycję. Tutaj mieliśmy właśnie nierówność, ta nierówność od razu została zamknięta i dostaliśmy spadek. Tutaj trochę konsolidowaliśmy, spadliśmy, zmienialiśmy strukturę. Ja od tego momentu szukałem już tutaj wejścia. Także ja już tutaj byłem przy wykresie i gdzieś w tym miejscu tu już chciałem otwierać pozycję po prostu krótką, jednak świeczka, byłem po prostu, patrzyłem na wykres, świeczka się mocno zamknęła, także uznałem, że nie otwieram tutaj pozycji, tylko najpierw wybijemy ten tutaj podwójny szczyt i po wybiciu tego podwójnego szczytu ja tutaj od razu wchodziłem w pozycję po prostu krótką z marketu. Stop lossa miałem ustawionego po prostu nad szczytem i cena powoli sobie spadała, powoli, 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 powoli. I tak, tutaj moim take profitem docelowym miało być wybicie sesji azjatyckiej, wybicie płynności właśnie stąd. I po wybiciu tej płynności zamknąłem tutaj część po prostu zysku. Tu mamy również equal high, equal low, przepraszam, czyli równy dołek po prostu i tutaj też mamy nierówność, dojście do tej strefy, tu też mamy trochę kasy, także no uważam, że możemy dostać taki dalszy spadek, jednak mówię, no ja jestem na wakacjach, szybki, szybki trade. Tutaj już ładnie spadali. Tu zamknąłem jedną pozycję i gdy widziałem, że po prostu podbijają mocno, no to ja już tutaj gdzieś wyszedłem z tej reszty pozycji, mówię, a odpuszczam, nie jest to jakiś duży zysk, tutaj Wam pokazuję. Jedna mała pozycja, tyle mi wyszło. No i tyle, i odpuszczam, więcej już po prostu dzisiaj nie gram, nie będę miał czasu, także do usłyszenia właśnie po tym 15, 16, kiedy już wrócę po prostu do regularnego tego tradingu. No i tyle. Dzięki w takim razie za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.